Witajcie w kolejnym wstępniaku. W tym tygodniu startujemy z recenzją Space Empires pięć. Badaj i niszcz, odkrywaj i podbijaj. Cała galaktyka może należeć do Ciebie. Space Empires pięć to kolejna odsłona znanej serii ekonomiczno-strategicznej. Autorzy oddali do naszej dyspozycji wszechświat złożony z półtora tysiąca światów zamieszkanych przez kilkanaście zróżnicowanych ras. Rozbudowany protokół dyplomatyczny pozwoli nam zawierać z nimi sojusze i toczyć wojny. Co jeszcze oferuje nam gra? Dowiecie się już we wtorek z naszej recenzji. O ile samo podłoże polityczne Olimpiady w Pekinie budzi pewne wątpliwości, to sama impreza będzie niewątpliwie wielkim wydarzeniem sportowym. Nie dziwi więc, że powstała oficjalna gra poświęcona igrzyskom. Znicz zapłonie już ósmego sierpnia. U nas zaś nieco wcześniej, bo już we czwartek pojawi się recenzja gry Beijing dwa tysiące osiem. Nasi reprezentanci według wielu znawców sportu mają spore szanse na przewiezienie różnokolorowych metalowych krążków. Może duch sportu jeszcze w narodzie nie umarł. Dzięki grze sami będziemy mogli sprawdzić, jak dobrze mogą spisać się nasi sportowcy. Już we czwartek nasz tekst i wideo recenzja pokażą, co może nam zaoferować ta gra. W sobotę znów wracamy do gwiazd. Tym razem w podróż kosmiczną udamy się z Sins of a Solar Empires. Przyjdzie nam wziąć udział w trójstronnym konflikcie między o dziwo mocno pacyfistyczną ludzkością, zdesperowaną obcą rasą zwaną Vasari i ziemskimi renegatami, którzy po kilku pokoleniach wygnania wracają, aby wywrzeć krwawą zemstę na macierzy. Małe, szybkie, wyścigowe samochodziki. Kto z nas może z ręką na sercu powiedzieć, że nie lubił zabawek, w których napędzany prądem pojazd mknął po plastikowych torach? Możliwe, że właśnie dzięki takim skojarzeniom seria Trackmania odnosi tak duży sukces. W końcu wielu wraca z nostalgią do wspomnień z dzieciństwa. A może gra zawdzięcza swą popularność niezwykłej wprost grywalności i prostocie? Na to i pewnie parę innych pytań spróbujemy odpowiedzieć Wam już w niedzielę w naszej recenzji i wideorecenzji.
Półmetek wakacji za nami, ale, i tutaj akcent optymistyczny, pozostało jeszcze sporo czasu na błogie lenistwo. Na przykład na plaży z laptopem, w górach z palmtopem albo w domu przed monitorem. I na gram kropka p l dzieje się sporo. Właśnie do kolektywu dołączyły dwie nowe strony. Jedna poświęcona serii Prince of Persia, a druga nowemu M M O od N C Softu, Aionowi. Kolejne serwisy już czekają na swoją kolej. Nowości także w konsulacie. Już teraz możecie zadawać pytania specjaliście od marketingu i P R-u z Nicolas Games, Tomkowi Koziełowi oraz community managerowi z C D Projektu Red, Pawłowi Majakowi. W tym tygodniu rozpoczynają się, o czym pewnie doskonale już wiecie, dwudzieste dziewiąte Igrzyska Olimpijskie. Polscy sportowcy już zameldowali się w Pekinie, więc i na gram kropka p l zabraknąć nie może sportowych atrakcji. I niech wygra najlepszy.
Zapraszamy na gram kropka p l, gdzie prócz wspomnianych tekstów i filmów znajdziecie całą masę najnowszych newsów i informacji ze świata gier. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.